Przyjaciele ujawnili prawdę o ofiarach Tadeusza Dudy. Takie słowa na chwilę po ich zabójstwie. W tragicznym incydencie, do którego doszło 27 czerwca w Starej Wsi, powiat limanowski, życie straciła młoda para, 26-letnia Justyna Wróbel oraz jej 31-letni mąż Zbigniew. Oboje byli pełni życia i planów na przyszłość, a ich tragiczna śmierć wstrząsnęła małą społecznością. W sieci pojawiły się słowa pożegnania, które rzucają nowe światło na to, kim były ofiary Tadeusza Dudy. Trwa obława. Policjanci poszukują Tadeusza Dudy. Funkcjonariusze zidentyfikowali 57-letniego Tadeusza Dudy jako podejrzanego w sprawie tragicznej strzelaniny, do której doszło 27 czerwca w Starej Wsi koło Limanowej. Według ustaleń śledczych najpierw strzelił w kierunku własnej teściowej, a później udał się do domu córki, gdzie oddał kolejno strzały do zięcia i córki, co doprowadziło do ich śmierci. Policja potwierdza, że Duda nie posiadał legalnego pozwolenia na broń, choć był myśliwym i dobrze znał miejscowy teren. Choć Polski Związek Łowiecki zdementował, jakoby był aktywnym myśliwym, mężczyznę łączyły z lasami inne zależności, co utrudniało obławę. Zaangażowano ponad 200 funkcjonariuszy, psy tropiące, drony, śmigłowiec policyjny i oddziały antyterrorystyczne. Według śledczych tragedia ma tło rodowe, mężczyzna był krewnym ofiar, a konflikt w rodzinie miał rosnąć przez lata. Dariusz Nowak, były policjant, wskazał, że sprawca działał z zimną krwią, jako zemsta rodzinna, a jego motywy mogą wynikać z długotrwałego kryzysu emocjonalnego. Alert RCB. Policja opublikowała wizerunek mordercy ze Starej Wsi. W związku z trwającą obławą na podejrzanego o podwójne zabójstwo w Starej Wsi, służby uruchomiły Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, RCB, które rozesłało ostrzegawczy alert SMS do mieszkańców regionu. Komunikat pojawił się na telefonach osób przebywających w powiecie limanowskim i sąsiednich gminach. Brzmiał on m.in.
Uwaga! Poszukiwany za zabójstwo 57-letni mężczyzna. Ubrany w niebieską bluzę, dżinsy, jasne buty. Może posiadać broń palną. Bądź ostrożny. Widziany w powiecie limanowskim. Jednocześnie, aby zwiększyć skuteczność poszukiwań, Komenda Wojewódzka Policji w Krakowie zdecydowała się opublikować zdjęcie podejrzanego, 57-letniego Tadeusza Dudy. Na ujawnionym wizerunku widoczny jest mężczyzna w średnim wieku, o siwych włosach i krótkim zaroście. Towarzyszył mu dokładny opis ubioru: dżinsy, niebieska bluza z kapturem, jasne sportowe buty. Publikacja wizerunku ma charakter prewencyjny i operacyjny. Każda osoba, która widziała mężczyznę lub może mieć jakiekolwiek informacje o jego aktualnym miejscu pobytu, proszona jest o natychmiastowy kontakt pod numerem alarmowym 112. Policja stanowczo przestrzega, podejrzany może być niebezpieczny i uzbrojony, nie wolno próbować go zatrzymać samodzielnie. To oni zginęli podczas strzelaniny w Starej Wsi. Odeszli od nas wspaniali ludzie. Do dramatycznych wydarzeń w Starej Wsi, pow. Limanowski, doszło 27 czerwca, kiedy to śmierć poniosło młode małżeństwo, 26-letnia Justyna Wróbel i 31-letni Zbigniew. Para była dobrze znana lokalnej społeczności, uchodzili za pogodnych i pełnych energii ludzi. Ich niespodziewana, brutalna śmierć głęboko poruszyła mieszkańców i pozostawiła po sobie ogromną pustkę. W ataku również obecna była ich roczna córeczka, na szczęście nie doznała obrażeń. Ale to ona została odesłana w żałosny świat bez rodziców, co podkreśla tragiczny wymiar całej sprawy. Lokalna grupa motocyklistów, Moto Limanowa, opublikowała w mediach społecznościowych głęboko poruszający wpis. Określili Zbyszka jako zagorzałego pasjonata motocykli, przyjaciela i człowieka o ogromnym sercu. W poście napisali: W dniu dzisiejszym odeszli od nas wspaniali ludzie, Justyna oraz Zbigniew. Wspaniali ludzie. Wspaniałe małżeństwo oraz rodzice. Ciężko otrząsnąć się po takiej informacji. Zbyszek, Dziura, był zagorzałym motocyklistą z pasją i wspaniałym człowiekiem, niesamowity człowiek, świetny przyjaciel. Prosimy o mocne zaangażowanie w poszukiwaniu mordercy.